Cześć! Witaj na kanale SATEL Smart VLOG. Tutaj odkryjesz, jak w pełni wykorzystać potencjał urządzeń SATEL i stworzyć bezpieczną oraz komfortową przestrzeń dla Ciebie i Twojej rodziny. Podpowiadamy, jak chronić dom przed nieproszonymi gośćmi, zalaniem, pożarem czy wyciekiem gazu. Co zrobić, jeśli masz w domu zwierzęta, a chcesz zamontować alarm. Dowiesz się, jak zabezpieczyć dom na wakacje i jak zamontować lub rozbudować swój system alarmowy bez remontu i kucia ścian. Pokażemy Ci też, jak zamienić dom w smart home, by żyło się oszczędnie, a przede wszystkim wygodnie. Wyobraź sobie, że już nie musisz wstawać z kanapy, żeby wyłączyć światło w przedpokoju. Płacisz niższe rachunki za ogrzewanie, a Twój ogród podlewa się sam. Te i inne satelowe lifehacki znajdziesz właśnie tutaj, na naszym Smart VLOG. O rozwiązaniach Satela będziemy rozmawiać zarówno z ekspertami, jak i osobami, które naszych urządzeń używają na co dzień. A jeśli Ty masz do nas jakieś pytania dotyczące ochrony lub inteligentnych rozwiązań, zostaw je w komentarzu pod spodem. Odpowiemy na nie w cyklicznych odcinkach Q&A. Dołącz do nas, klikając subskrybuj. Zapraszamy.